Ciemne chmury zbierały się nad zamkiem Czarnogród jak złowieszcze ptaki. Elżbieta stała przy oknie swojej komnaty, obserwując błyskawice rozdzierające niebo. Wiatr szarpał zasłonami, a pierwszy grzmot sprawił, że drgnęła. Wiedziała, że mąż wróci dziś z polowania w złym humorze. Zawsze tak było podczas burz. Bolesław wszedł do komnaty z trzaskiem. Jego ciężkie kroki odbijały się echem od kamiennych ścian. Alkohol unosił się wokół niego jak mgła, a jego oczy płonęły gniewem. Elżbieta odwróciła się powoli, próbując ukryć strach. Znowu przy oknie jak jakaś wiedźma? Warknął, rzucając rękawice na podłogę. Może to ty sprowadzasz tę burzę na mój zamek? Elżbieta pokręciła głową, ale słowa uwięzły jej w gardle. Znała ten ton. Zwiastował tylko kłopoty. Bolesław zbliżył się, jego oddech cuchnął winem i gniewem. 3 lata małżeństwa i ani jednego dziedzica, krzyknął, uderzając pięścią w ścianę. A jesteś przekleństwem tego rodu. Burza na zewnątrz nasiliła się, jakby natura odpowiadała na jego wściekłość. Błyskawica rozświetliła komnatę, ukazując twarz Bolesława wykrzywioną furią. Elżbieta cofnęła się, ale nie było dokąd uciekać. Może powinniśmy porozmawiać jutro, gdy burza ucichnie, szepnęła. Nie, ryknął. Dość mam twoich wymówek. Dość mam patrzenia na twoją twarz, która przypomina mi o moim niepowodzeniu. Kolejny grzmot wstrząsnął zamkiem, a Elżbieta poczuła, jak jej świat zaczyna się walić. W oczach męża dostrzegła coś, czego nigdy wcześniej nie widziała – całkowitą pogardę. Wiedziała, że tej nocy jej życie zmieni się na zawsze. Zabieraj się. Głos Bolesława przebił się przez huk burzy. Nie chcę cię więcej widzieć w moim zamku. Elżbieta patrzyła na niego z niedowierzaniem. Deszcz bębnił w okna z taką siłą, jakby niebo chciało zmyć wszystkie grzechy świata. Bolesławie, to szaleństwo. Burza. Burza to nic przy moim gniewie, przerwał jej, chwytając za ramię. Przez 3 lata przynosiłaś mi tylko wstyd. Żadnego syna, żadnej korzyści. Jesteś bezużyteczna. Pociągnął ją w stronę drzwi, a Elżbieta potknęła się o własną suknię. Służba w korytarzu odwracała wzrok. Nikt nie śmiał się wtrącić. Wszyscy znali gniewliwy charakter pana zamku. Proszę, pozwól mi zostać do rana, błagała, ale jej słowa ginęły w huku burzy. Bolesław zaprowadził ją do głównej bramy. Strażnicy stali w milczeniu. Deszcz spływał z ich hełmów. Nikt nie odważył się sprzeciwić rozkazom swojego pana, nawet gdy były tak okrutne.
Bierz tylko to, co masz na sobie, warknął, otwierając ciężkie wrota. Wiatr wdarł się do środka z furią, gasząc pochodnie. I żebym cię więcej tu nie widział. Elżbieta stanęła na progu, patrząc w ciemność. Las rozciągał się przed nią jak czarna przepaść. Błyskawice oświetlały drzewa, które wyglądały jak szkielety gigantycznych potworów. Bolesławie, spróbowała jeszcze raz. Precz, ryknął i pchnął ją na zewnątrz. Brama zatrzasnęła się za nią z głuchym łoskotem. Elżbieta została sama, w środku najgorszej burzy, jaką pamiętała. Deszcz przesiąkał przez jej suknię w ciągu sekund, a wiatr niemal strącał ją z nóg. Przed nią rozciągała się tylko ciemność i niepewność. Elżbieta ruszyła naprzód, nie mając wyboru. Każdy krok był walką z wiatrem, który szarpał jej suknią i włosami. Błoto przyssało się do jej jedwabnych pantofelków, a zimny deszcz przesiąkał przez materiał aż do skóry. Las wydawał się żywy w świetle błyskawic. Gałęzie trzeszczały i łamały się nad jej głową, a każdy grzmot sprawiał, że drżała ze strachu. Nie miała pojęcia, dokąd idzie. Jedyne, co mogła robić, to stawiać jeden krok za drugim. Wspomnienia ostatnich lat przewijały się przez jej umysł. Małżeństwo z Bolesławem miało być błogosławieństwem, połączeniem dwóch potężnych rodów. Zamiast tego stało się przekleństwem. Jego rozczarowanie brakiem dziedzica zmieniło go w potwora. Potknęła się o wystający korzeń i upadła na kolana. Błoto zaplamiło jej suknię, ale już to nie miało znaczenia. Wszystko było stracone. Wstała z trudem, czując, jak siły ją opuszczają. Wiatr niósł dziwne dźwięki, jakby ktoś wołał jej imię. Ale to niemożliwe, nikt nie wiedział, gdzie jest. Nikt się o nią nie troszczył. Była sama na świecie, wygnana i porzucona. Kolejna błyskawica rozświetliła ścieżkę przed nią. W oddali dostrzegła jakąś budowlę. Może schronienie? Ruszyła w tamtą stronę, modląc się w duchu o ratunek. Deszcz wzmógł się jeszcze bardziej, jakby niebo chciało ją zatrzymać. Ale Elżbieta szła dalej, kierowana instynktem przetrwania. Nie wiedziała, że jej życie już za chwilę zmieni się w sposób, jakiego nigdy nie mogła sobie wyobrazić. Budowla okazała się ruiną starej wieży, ale w jej cieniu dostrzegła światło, słabe, ale dające nadzieję. Światło dochodziło z małej chaty ukrytej za ruinami wieży. Elżbieta zbliżyła się, drżąc z zimna i wyczerpania. Przez małe okienko widziała ciepły blask ogniska. Serce zabiło jej szybciej. Może znajdzie tu schronienie. Zapukała drżącą ręką.
Przez chwilę panowała cisza, tylko burza szalała dalej. Potem usłyszała kroki i głos. Kto tam? W taką noc? Drzwi uchyliły się ostrożnie, ukazując twarz mężczyzny w średnim wieku. Miał szare oczy i blizny na policzkach, znaki dawnych bitew. Gdy zobaczył przemoczoną kobietę, jego wyraz twarzy zmienił się z podejrzliwości na współczucie. Matko Boska, szepnął, otwierając drzwi szerzej. Co pani tu robi w taką burzę? Elżbieta nie mogła wykrztusić słowa. Drżała tak mocno, że ledwo stała na nogach. Mężczyzna nie wahał się dłużej, wziął ją pod ramię i wprowadził do środka. Chata była skromna, ale ciepła. Ogień trzaskał wesoło w kominku, a na stole stała miska zupy. Mężczyzna usadził ją na ławie przy ogniu i okrył grubym kocem. Jestem Kazimierz, przedstawił się, nalewając gorącej zupy do miski. Mieszkam tu sam, odkąd zostałem wdowcem. W jego głosie słychać było smutek, ale także dobroć. Elżbieta przyjęła miskę drżącymi rękami. Ciepło rozlało się po jej ciele, a po raz pierwszy tej nocy poczuła się bezpieczna. Dziękuję, wyszeptała. Nazywam się Elżbieta. Kazimierz skinął głową, nie pytając o więcej. Widział w jej oczach ból, który dobrze znał. Oboje byli ludźmi dotkniętymi przez los, ale tej nocy znaleźli w sobie nawzajem ukojenie. Gdy Elżbieta odzyskała siły, Kazimierz usiadł naprzeciwko niej. Ogień rzucał tańczące cienie na jego twarz, podkreślając zmarszczki wokół oczu, ślady nie tylko wieku, ale i cierpienia. Nie musi pani opowiadać, co się stało, powiedział łagodnie, ale jeśli chce pani, jestem gotów słuchać. Elżbieta spojrzała na niego z wdzięcznością. W jego oczach nie było ciekawości ani osądu, tylko zrozumienie. Mój mąż wygnał mnie z zamku. Powiedział, że jestem przekleństwem. Kazimierz pokiwał głową powoli. Czasem ludzie krzywdzą innych, bo sami cierpią, ale to nie usprawiedliwia okrucieństwa. A pan? Jak pan tu trafił? Zapytała cicho. Kazimierz wpatrzył się w płomienie. Mieszkałem z żoną i córką w zamku niedaleko stąd. Służyłem jako rycerz, ale zaraza przyszła pewnej zimy. Jego głos załamał się. Straciłem je obie w ciągu tygodnia. Elżbieta poczuła, jak serce ściska się z bólu. Tak mi przykro. Nie mogłem zostać w tym miejscu, wszystko przypominało mi o nich, więc przyszedłem tutaj, do tego lasu. Myślałem, że chcę być sam na zawsze. Spojrzał na nią, ale los chyba miał inne plany. Burza za oknem zaczęła cichnąć. Wiatr już nie szalał z taką furią, a grzmoty oddalały się. Elżbieta czuła, że coś się zmienia, nie tylko w pogodzie, ale i w jej sercu.
Może oboje potrzebowaliśmy tej burzy, szepnęła, żeby się spotkać. Kazimierz uśmiechnął się po raz pierwszy tej nocy. Był to smutny uśmiech, ale szczery. Może ma pani rację, może to nie przypadek. Elżbieta obudziła się na ławie przy kominku, okryta ciepłym kocem. Przez okno wpadało słabe światło świtu. Burza przeminęła, zostawiając po sobie tylko krople deszczu spływające z liści. Kazimierz siedział przy stole, ostrzył miecz. Poranne światło oświetlało jego profil, ukazując człowieka, który mimo bólu nie stracił szlachetności. Gdy zauważył, że się obudziła, odłożył broń. Jak się pani czuje? Zapytał. Lepiej, dziękuję. Elżbieta usiadła, poprawiając włosy. Nie wiem, jak panu dziękować za... Nie trzeba, przerwał jej łagodnie. Każdy człowiek zasługuje na pomoc w potrzebie. Wstał i podszedł do okna. Burza minęła, ale las jest jeszcze mokry. Drogi będą błotniste przez kilka dni. Elżbieta poczuła ukłucie niepokoju. Czy to oznaczało, że musi odejść? Ale dokąd? Nie miała dokąd wrócić. Nie miała rodziny, która by ją przyjęła. Nie ma pani dokąd pójść, prawda? Zapytał Kazimierz, jakby czytał w jej myślach. Pokręciła głową, czując, jak łzy napływają do oczu. Nie mam nikogo. Moja rodzina umarła na zarazę, zanim wyszłam za mąż. Bolesław był wszystkim, co mi zostało. Kazimierz odwrócił się od okna. Może mogłaby pani zostać tutaj na jakiś czas? Serce Elżbiety zabiło szybciej. Ale co ludzie powiedzą? Samotna kobieta mieszkająca z wdowcem. Najbliżsi sąsiedzi mieszkają 5 mil stąd, uśmiechnął się smutno. A ja mógłbym skorzystać z towarzystwa. Ta samotność czasem jest nie do zniesienia. Elżbieta spojrzała na niego z wdzięcznością. W jego propozycji nie było nic niestosownego, tylko ludzka dobroć i zrozumienie dla cudzego cierpienia. Zostanę, szepnęła, jeśli pan pozwoli. Dni mijały spokojnie w małej chacie. Elżbieta pomagała Kazimierzowi w codziennych obowiązkach. Gotowała, naprawiała ubrania, dbała o ogród. Po raz pierwszy od lat czuła się potrzebna, ale nie z obowiązku, lecz z własnej woli. Kazimierz okazał się łagodnym i mądrym człowiekiem. Opowiadał jej o swoich podróżach jako rycerz, o bitwach i turniejach. Ale najchętniej mówił o żonie Agnieszce i córce Marysiu. Jego oczy rozjaśniały się wtedy, jakby ich miłość wciąż żyła w jego sercu. Agnieszka umiała śpiewać jak anioł, wspominał pewnego wieczoru. Marysia odziedziczyła po niej ten dar. Czasem, gdy wiatr szumi w koronach drzew, wydaje mi się, że słyszę ich głosy. Elżbieta słuchała z uwagą, nie przerywając. Rozumiała, że te wspomnienia to skarb, którym dzielił się z nią z zaufaniem. A pani? Czy była pani szczęśliwa przed małżeństwem? Zapytał. Tak, odpowiedziała po namyśle.
Mieszkałam z rodzicami w małym dworku. Ojciec uczył mnie czytać i pisać, co było rzadkością dla kobiet. Matka pokazywała mi, jak hodować zioła lecznicze. To dlatego tak dobrze pani gotuje, uśmiechnął się Kazimierz. I dlatego mój ogród nigdy nie wyglądał lepiej. Elżbieta poczuła ciepło w sercu. Nikt nigdy nie doceniał jej umiejętności. Bolesław traktował ją jak ozdobę, nie partnerkę. Może to dziwne, powiedziała cicho, ale czuję się tu bardziej w domu niż kiedykolwiek w zamku. Kazimierz spojrzał na nią z czułością. To wcale nie dziwne. Dom to nie miejsce. To ludzie, z którymi się go dzieli. Miesiąc minął niepostrzeżenie. Elżbieta i Kazimierz wypracowali codzienną rutynę, która dawała im obojgu poczucie spokoju. Rano pracowali w ogrodzie, popołudniami Kazimierz wychodził do lasu na polowanie lub zbieranie drewna, a wieczory spędzali przy kominku, rozmawiając lub milcząc w przyjaznej ciszy. Pewnego dnia, gdy Kazimierz naprawiał dach, Elżbieta przyniosła mu wodę. Gdy podawała mu kubek, ich palce się dotknęły. Oboje zadrżeli, ale nie cofnęli rąk. Przez chwilę patrzyli sobie w oczy, a w powietrzu zawisło coś niewyraźnego, ale intensywnego. Elżbieto, szepnął Kazimierz. Wiem, odpowiedziała cicho. Ja też to czuję. Ale oboje cofnęli się. Było za wcześnie, za szybko. Ich rany były jeszcze świeże, a przeszłość ciążyła nad nimi jak cień. Tego wieczoru siedzieli przy ogniu w milczeniu. Każde spojrzenie, każdy przypadkowy dotyk nabrały nowego znaczenia. Elżbieta czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy Kazimierz był blisko. A on po raz pierwszy od śmierci żony poczuł, że jego serce może znów kochać. To niewłaściwe, powiedział w końcu. Pani jest mężatką, a ja też o tym myślę, przerwała mu. Ale czy to, co czuję, może być grzechem po tym wszystkim, co przeszłam? Kazimierz wstał i podszedł do okna. Nie wiem, Elżbieto. Nie wiem, co jest właściwe. Wiem tylko, że po raz pierwszy od 2 lat nie czuję się samotny. Elżbieta podeszła do niego. Może nie musimy teraz podejmować żadnych decyzji. Może wystarczy, że jesteśmy razem. Kazimierz skinął głową, nie odwracając się od okna, ale jego ręka znalazła jej dłoń i tym razem żadne z nich się nie cofnęło. Spokój został przerwany pewnego popołudnia, gdy do chaty zbliżył się jeździec. Elżbieta, która akurat wieszała pranie, poczuła, jak krew zastygła jej w żyłach. Poznała herb na tarczy, to był sługa Bolesława. Kazimierz, zawołała, wbiegając do chaty.
Rycerz natychmiast wstał od stołu, gdzie naprawiał uprząż. Jeden rzut oka przez okno wystarczył, żeby zrozumiał sytuację. Idź do komórki i się schowaj, szepnął. Cokolwiek usłyszysz, nie wychodź. Elżbieta ukryła się, serce biło jej jak młotem. Słyszała, jak Kazimierz otwiera drzwi. Dzień dobry, rycerzu, powiedział sługa. Szukam kobiety, wysokiej, ciemnowłosej. Mój pan mówi, że mogła się tu schronić. Nie widziałem żadnej kobiety, odpowiedział Kazimierz spokojnie. Mieszkam tu sam. Pozwoli pan, że się rozejrzę? Oczywiście. Elżbieta słyszała kroki w chacie. Serce biło jej tak głośno, że była pewna, iż wszyscy to słyszą. Modliła się w duchu, żeby sługa niczego nie znalazł. Dziwne, mruknął sługa. Wydaje mi się, że widzę ślady kobiecych stóp w ogrodzie. Może jakaś wędrowniczka przeszła przez moje ziemię, odparł Kazimierz. Nie zatrzymuję każdego przechodnia. Nastała długa cisza. W końcu sługa powiedział, jeśli ją pan zobaczy, niech pan wie. Mój pan oferuje nagrodę za informację o jej miejscu pobytu. Zapamiętam, odpowiedział Kazimierz. Gdy odgłos kopyt ucichł, Elżbieta wyszła z kryjówki. Była blada jak ściana. Dziękuję, szepnęła. Uratował mnie pan. Kazimierz objął ją delikatnie. Nikt nie ma prawa cię krzywdzić. Nikt. Tej nocy żadne z nich nie mogło zasnąć. Wizyta sługi przypomniała im, jak krucha jest ich sielanka. Elżbieta siedziała przy oknie, wpatrując się w ciemność lasu. Kazimierz siedział przy kominku, ale jego wzrok spoczywał na niej. Może powinnam odejść, powiedziała w końcu. Narażam pana na niebezpieczeństwo. Nie, odpowiedział stanowczo. Nie pozwolę ci odejść. Odwróciła się do niego. W jego oczach płonął ogień, jakiego nie widziała wcześniej. Kazimierz. Kocham cię, Elżbieto, powiedział wstając. Wiem, że to szaleństwo. Wiem, że jesteś mężatką, ale nie mogę tego dłużej ukrywać. Serce Elżbiety zabiło szybciej. Ja też cię kocham, szepnęła. Od tygodni walczę z tym uczuciem, ale... Kazimierz podszedł do niej i delikatnie ujął jej twarz w dłonie. Twój mąż cię wygnał. Potraktował cię jak rzecz, którą można wyrzucić. Czy taki człowiek zasługuje na twoją wierność? Nie wiem, co jest właściwe, odpowiedziała. Łzy napływały jej do oczu. Ale wiem, że przy tobie czuję się żywa po raz pierwszy od lat. Wtedy zostań ze mną, poprosił. Nie jako gość, ale jako kobieta, którą kocham. Elżbieta zamknęła oczy. Wszystko, czego ją uczono o obowiązkach żony, walczyło z tym, czego pragnęło jej serce. Ale gdy otworzyła oczy i spojrzała na Kazimierza, decyzja była już podjęta. Zostanę, szepnęła. Na zawsze.
Kazimierz pocałował ją delikatnie, jakby była z najdelikatniejszego szkła. W tym pocałunku było wszystko: miłość, nadzieja, obietnica lepszego jutra. Na zewnątrz wiatr szumiał w koronach drzew, ale w chacie panował spokój. Dwoje złamanych serc znalazło w sobie ukojenie. Szczęście trwało przez kilka tygodni. Elżbieta i Kazimierz żyli jak prawdziwa para, dzieląc nie tylko codzienne obowiązki, ale i łóżko. Ich miłość była delikatna i pełna szacunku. Oboje wiedzieli, jak cenne jest to, co odnaleźli. Pewnego ranka Kazimierz wrócił z polowania z niepokojącymi wieściami. Widziałem w lesie ślady wielu koni, powiedział, i słyszałem głosy. Ktoś nas szuka. Elżbieta pobladła. Bolesław. Prawdopodobnie. Musimy być gotowi na wszystko. Kazimierz zaczął przygotowania. Sprawdził broń, zapasy żywności, wszystkie możliwe drogi ucieczki. Ale oboje wiedzieli, że jeśli Bolesław rzeczywiście ich znalazł, ucieczka będzie trudna. Może powinniśmy uciec już teraz, zaproponowała Elżbieta. Dokąd? Zapytał Kazimierz. On ma ludzi, konie, pieniądze. My mamy tylko siebie. Tego wieczoru siedzieli przy ogniu, trzymając się za ręce. Każdy dźwięk z zewnątrz sprawiał, że drżeli, ale nie żałowali swojej decyzji. Gdybym miała wybierać ponownie, powiedziała Elżbieta, i tak bym została. Te tygodnie z tobą były najszczęśliwsze w moim życiu. Kazimierz pocałował jej dłoń. I w moim. Po śmierci Agnieszki myślałem, że nigdy więcej nie będę szczęśliwy. Ale ty, ty przywróciłaś mi chęć życia. Nagle usłyszeli odgłos kopyt. Wiele kopyt zbliżających się szybko. Kazimierz zerwał się na nogi, chwytając miecz. To oni, szepnął. Elżbieta wstała, drżąc. Co teraz? Teraz walczymy, odpowiedział Kazimierz, patrząc jej w oczy. Za naszą miłość, za nasze prawo do szczęścia. Bolesław stanął w drzwiach chaty jak mściwy demon. Za nim stało sześciu uzbrojonych ludzi. Jego oczy płonęły gniewem, gdy zobaczył Elżbietę stojącą obok Kazimierza. Więc to prawda, warknął. Moja żona żyje w grzechu z jakimś leśnym pustelnikiem. Twoja była żona, poprawił go Kazimierz, nie spuszczając miecza. Wygnałeś ją w środku burzy, straciłeś do niej wszelkie prawa. Bolesław roześmiał się gorzko. Prawa? Ja stanowię o prawach. Ona należy do mnie, dopóki śmierć nas nie rozłączy. Nie należę do ciebie, powiedziała Elżbieta, znajdując w sobie odwagę. Nigdy nie należałam. Byłam tylko twoją własnością, którą mogłeś wyrzucić, gdy ci się znudziła. Cicho, kobieto, ryknął Bolesław. Wracasz ze mną natychmiast. Nie, odpowiedziała spokojnie. Zostanę z człowiekiem, który mnie kocha. Bolesław dobył miecza. W takim razie on umrze, a ty wrócisz jako wdowa.
Kazimierz stanął przed Elżbietą. Jeśli chcesz ją zabrać, będziesz musiał przejść przeze mnie. Z przyjemnością, syknął Bolesław. Miecze zadzwoniły o siebie. Bolesław był silny i wściekły, ale Kazimierz walczył o miłość, a to dawało mu siłę, której przeciwnik nie posiadał. Ich pojedynek był zacięty. Iskry sypały się z klingi. Elżbieta patrzyła z przerażeniem, modląc się o zwycięstwo Kazimierza. Wiedziała, że jeśli przegra, czeka ją życie gorsze od śmierci. Kazimierz wykonał finezyjny atak. Jego miecz przebił gardę Bolesława. Stal wbiła się w ramię przeciwnika, który krzyknął z bólu i upuścił broń. Poddajesz się? Zapytał Kazimierz, przykładając mu ostrze do gardła. Bolesław patrzył na niego z nienawiścią, ale skinął głową. Wiedział, że przegrał. Odejdź, powiedział Kazimierz, nie cofając miecza. I nigdy więcej się tu nie pokazuj. Elżbieta wybrała. Uszanuj jej decyzję. Bolesław wstał, trzymając się za ranę. Jego ludzie patrzyli niepewnie, czekając na rozkazy. To nie koniec, warknął. Znajdę sposób, żeby... Nie znajdziesz, przerwał mu Kazimierz, bo jeśli jeszcze raz się tu pojawisz, nie będę już tak łaskawy. W oczach rycerza była stalowa determinacja. Bolesław zrozumiał, że ma do czynienia z człowiekiem, który nie zawaha się go zabić, jeśli będzie to konieczne. Chodźmy, mruknął do swoich ludzi. Gdy odgłos kopyt ucichł, Elżbieta rzuciła się w ramiona Kazimierza. To koniec? Zapytała drżąc. Tak, kochanie, to koniec, odpowiedział, głaszcząc jej włosy. Jesteś wolna. Elżbieta płakała, z ulgi, ze szczęścia, z miłości. Po raz pierwszy w życiu była naprawdę wolna. Mogła wybierać, kochać, żyć według własnej woli. Co teraz? Zapytała. Kazimierz uśmiechnął się. Teraz żyjemy razem. Może nie jako mąż i żona w oczach prawa, ale jako ludzie, którzy się kochają. To mi wystarczy, szepnęła. Więcej niż wystarczy. Tej nocy leżeli w łóżku, słuchając ciszy lasu. Nie było już strachu, nie było niepewności. Była tylko miłość i nadzieja na przyszłość. Kocham cię, Kazimierz, powiedziała Elżbieta. I ja ciebie, moja droga, na zawsze. Gwiazdy świeciły przez okno, jakby błogosławiły ich związek. Dwoje ludzi, którzy stracili wszystko, odnalazło w sobie nowy początek. Rok później Elżbieta stała w ogrodzie, który stał się jej dumą. Zioła rosły bujnie, warzywa dojrzewały w słońcu, a kwiaty wypełniały powietrze słodkim aromatem. W jej brzuchu rosło nowe życie, dziecko, które było owocem prawdziwej miłości. Kazimierz wrócił z miasta z dobrymi wieściami. Bolesław nie żyje, powiedział delikatnie. Zmarł na febrę. Jesteś oficjalnie wdową. Elżbieta poczuła dziwną mieszankę ulgi i smutku. Nie kochała Bolesława, ale nie życzył mu śmierci. Niech spoczywa w pokoju, szepnęła. To oznacza, że możemy się pobrać, dodał Kazimierz. Jeśli chcesz.
Elżbieta uśmiechnęła się promiennie. Oczywiście, że chcę. Ale już teraz czuję się twoją żoną. Kazimierz objął ją czule, kładąc dłoń na jej brzuchu. Nasze dziecko urodzi się w miłości, powiedział. To więcej niż większość ludzi może powiedzieć. Wieczorem siedzieli przy kominku, planując przyszłość. Może powiększą chatę, może założą małą farmę. Możliwości były nieskończone. Czasem myślę o tamtej burzy, powiedziała Elżbieta. Gdyby nie ona, nigdy byśmy się nie spotkali. Los ma swoje sposoby, odpowiedział Kazimierz. Może Agnieszka i Marysia czuwają nad nami z nieba. Może to one sprowadziły cię do mnie. Elżbieta pocałowała go delikatnie. Jesteś dobrym człowiekiem, Kazimierz, i będziesz wspaniałym ojcem. A ty jesteś miłością mojego życia, odpowiedział. Drugą szansą, której nie zasługiwałem, ale za którą jestem wdzięczny każdego dnia. Na zewnątrz sowa zawołała w ciemności, ale w chacie panował spokój. Miłość zwyciężyła, a przyszłość rysowała się w jasnych barwach.